W niedzielę 13 lipca w Muzeum Henryka Sienkiewicza w Woli Okrzejskiej odbył się trzeci koncert z cyklu koncertów kameralnych, zorganizowany z okazji imienin Henryka Sienkiewicza. Publiczność miała okazję wysłuchać niezwykłego koncertu w wykonaniu włoskiego duetu Giorgio Matteoli, który grał na flecie, oraz Pietro Pardino na akordeonie.
Dzisiaj będziemy mieli wielką przyjemność uczestniczyć w koncercie kameralnym w Muzeum Henryka Sienkiewicza w Woli Okrzejskiej. Jest już to któryś z kolei koncert, który odbywa się właśnie w tym miejscu. Bardzo fajne wydarzenie. My to już od pewnego czasu organizujemy właśnie takie koncerty, a to z uwagi na to, że frekwencja na tych koncertach jest coraz większa i dlatego w tym kierunku powiat łukowski dalej idzie.
Dzisiaj usłyszymy przekrojowy program w wykonaniu wspaniałych artystów Giorgio Matteoliego, który zagra na fletach blokowych, oraz Pietro Pardino, który zagra na akordeonie. I będą to utwory począwszy od współczesności XX wieku, konkretnie aż do XVI wieku. Także będzie to ciekawa podróż muzyczna dla publiczności, która przybędzie na dzisiejszy koncert.
Wystąpią dzisiaj artyści z Włoch. Jeden z artystów zagra dla Państwa na fletach blokowych, drugi na akordeonie. Akordeon również przyleciał do nas specjalnie z Włoch.